Mnie już zaprosiłeś? Dobra, jest top chat!
No.
Jest! Mamy to! Czekaj, muszę ustawić se to.
To top chat, chłopie. Dostaniesz donata od Mr. Beasta $100.
<laughs> A nie mogę ustawić tego, czekaj.
Jacob będzie wspierać <laughs> mały kanał.
<laughs> Jacob!
Dajemy donata na typa, który ma 0 viewsów. Zobaczymy, co się stanie.
Jacob! Ja na ciebie czekać tutaj.
O, 5000 dolarów. Co jest? Ale mało.
Czekaj.
<laughs> Mały kanał.
Tak to brzmi na streamie, jak coś.
Co?
I słyszałeś coś tam na tym streamie?
Nie.
Dobra, wejdź na mojego streama, bo chcę zobaczyć, czy działa wszystko.
Ale coś tam słyszałam przed chwilą.
Tak?
No.
Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Na maksie tu. I słuchaj. Słuchaj, cokolwiek? Coś tam na tym streamie?
No, trochę. Nie.
Dobra, wejdź na mojego streama, bo chcę zobaczyć, czy działa wszystko.
A no, słychać. Ale coś tam słyszałam przed chwilą.
Ciebie słychać głośniej niż mnie, no brów. Jest jedna osoba na czacie!
Fly her across the country, I finished the show and I hop in it.
Mamy to, widzowie!
I got me a milli, I did it legitly.
Pewnie to bot.
I'm still with the shits, I'm a hot. I'm hot.
I za chwilę mi ktoś wbije i: Hello! It's my birthday today! Can you please say happy birthday for me? Dobra, dawaj gotowość.
To you, to
Czekaj, włączam
Fly her across the country, I finished the show and I hop in it.
you, you.
I got me a milli, I did it legitly.
A ja mam czat koło siebie centralnie.
I'm still with the shits, I'm a hot. I'm hot.
I ktoś napisał, jeżeli zrobisz quarter edita i walniesz komuś 200 full box, donatuję ci 300 tysięcy dolarów.
<laughs> Fajnie, jakby tak było, fajnie. O, ty ktoś napisał siema XD. Yo, jakiś A podłoga S. Siema, siema mordo, siema. Siema mordeczko, co tam u ciebie?
<laughs> Siema XD. Ogólnie beczka.
Patrzę, co będzie pisał. Napisał: ja wam dam. A co nam dasz?
Ale co?
Bo, ale weź, bo ja nie skumałem, o co ci chodzi teraz.
<laughs> On wspiera. On jest wspierającym.
<laughs>
Right foot creep, ooh, walking with that heater.
Napisał, czy mamy DC. No ja mam DC.
Po co? Po co dead?
Sorry, ale nie pisz tak szybko, bo my mamy opóźnienie na live'ie, no bro! No tak, mamy Discorda, ale nie pisz tak ciągle, bo mamy opóźnienie na live'ie, dlatego po prostu ten. A czemu pytasz?
<laughs> Nie, lepiej nie.
No ale możesz tego nie tańczyć, bo to jest copyrightowa piosenka?
No, spoko.
Jesteś głupi.
Wysłałem ci na czacie.
Dobra, wysyłam 5000 donate'ów.
<laughs> Podaj DC, to ci wyślę Paysafe Carda. 5000 HP. <laughs> Paysafe Card 5000 HP! Co ja powiedziałem w tym momencie? Ty, będę miał osłonę, pa! Mam osłonę! Let's go!
Z czego ty się cieszysz, jak i tak ją stracisz?
O Jezus, ale mi ścina przez tego live'a.
No, tak myślałem.
Co jest? Ej, bo jakoś dziwnie mam ustawiony ten. Bru. Czekaj. Ej, on serio mi wysłał zapro <laughs> do znajomych!
<laughs> Gramy z widzami.
A mam takie jedno pytanie, bo to nie wiadomo, bo ja to mogę wiedzieć. Czy ty jesteś PDS-em?
<laughs>
No, nie powiem tak, bo to jest zgenerowana, ale no. Czy ty jesteś jedną z tych osób? Co? A co? No czekaj, najpierw odpowiedz, kim jesteś. Kto ja jestem? Polak mały. <laughs> Dobra.
No ziomek mi z WK, no nie. O dobra, S. S? Jaki bocik?
Ej, ale szczerze nie spodziewałem się, że jakiś ziomek ten wejdzie do nas na live'a.
One kill? No przecież 100 typów będziemy.
Dobra, już przyjmuję, czekaj. Ja fan napisał na czacie, te fan już cię przyjmuję, czekaj.
<gasps> O! No czemu tu jest tyle typów?
Czekaj.
No co ja dostaję?
O, zaakceptowałem. Czekaj.
No pomocy.
Jak on zacznie do mnie dzwonić.
Ściga mnie banda.
Ty zadzwonił! No serio dzwonił, czekaj.
Co?
Siema.
Siema, co tam u ciebie?
Ej, ja odpalam random YouTube'a, nie? I patrzę gr4xx, nie? Patrzę, macie live'a, nie? Po prostu wchodzę.
Ogólnie beka.
No dziękuję, dziękuję, że mnie wspierasz w takim razie.
Halo. <laughs> Ale nie, chłopie, tak randomowo wchodzę, masz live'a, nie? Wchodzę. Patrzę, że ten live tak trochę źle zrobiony, nie? Po pierwsze nie macie jakby ekranu takiego pełnego.
No wiem właśnie. Wiem, wiem, wiem.
Zaraz screena ci wyślę.
A ja wiem, jak on wygląda, bo ja mam live włączonego. No wiem, muszę go zmieniać za chwilę ten ekran.
To ja ci mogę pomóc i nie patrzę, ile masz subów, nie? 258. No to dać ci jak wy mi dacie suba, tylko nie bo ja mam tylko siebie kanał.
No dobra, spoko.
Dobra.
Dobra, to czekaj, już się subuję.
Sub za sub.
Jak mi to ja ci wyślę ten.
<laughs>
Ale przecież napisać na czacie, to ja mam twój nick.
Donata wyślę?
Poczekaj, bo teraz mam fajta z
No, ale mnie jeszcze nie wyszukuje, mnie jeszcze nie wyszukuje, nie mam tyle osób, żeby mnie wyszukiwało.
Donajcik?
Czekaj, bo mam fajta z nikiem.
Donajcik?
No jak on wyszedł? A nie, on nie wyszedł. Nie, on wyszedł górą. Co jest?
No to nieźle.
Gdzie on jest? O nie, to są...
No mnie jakiś typek.
No, ja nie trafiam pompy. Zginąłem.
O co? Brat ma, nie wiem. Zero, nie wiem. Nie wiem, co tu się dzieje. Ten ziomek trochę taki, wiesz, taki trochę nieogarnięty.
Dobra, już ci dałem suba.
Albo on ma ładowaną pompę.
Przez to.
Co on mi robi? Jaki spam?
Halo.
No halo?
No przez co gadacie? Przez telefon?
My... Nie, przez Messengera.
A, nie Messengera, to nie będzie. Ale to taki trochę XD, nie? No to ja mam telefon.
Dobra. Dobra, dzięki.
Nie wiem, będziecie potrzebować, nie wiem, jakichś editach na odcinek czy coś, no to mówcie, nie? Bo ja będę muszę ogarnąć.
No, spoko, to będę się najwyżej z tobą na DC kontaktował.
No dobra, to nara. Daj tego suba potem.
No, nara. Dobra, dobra. Jak poszła rozmowa jeszcze? Jak twoje doświadczenie mi napisali? Moje doświadczenie jakie jest? No nie wiem w sumie. Takie...
Ogólnie nie wiem, co tu się właśnie wydarzyło.
<laughs> A ja wiem, no że przychodzisz do mnie na live, bo tylko jedno.
No.
Pozdro. Ty, mam nadzieję, że to jest szczerze. Kurde, robię live'a.
O to okazuje się, że to...
To, no, takiego live'a. W sensie ja mam na cały ekran, nie? Ja to zauważyłem, że kurde, kurde, to szybko. Ja to dosłownie mogę szybko wykonać. 3 sekund to zrobić.
No ten typek ma aimbota. Braciak ma aimbota?
Bo ja wleciałem do strefy i szybko się chowam,
No, brat ma 1 HP.
Zmieniam szybko to na OBS-ie, bo trzeba na OBS-ie zmienić.
O nie, przypadkowo się wbiłem w typów, a mam takiego loła, że jestem na one shota.
Ej, ciekawe, czy mi to tak zadziała, czy nie? Że mi pokaże OBS-a, co robię.
Dobra, bo to mi pokazuje całego OBS-a. No nie, przechwytywanie gry.
Jakie przekupywanie gry, co?
Przechwytywanie gry.
<laughs> Przekupywanie gry.
Przekupywanie gry ogólnie. Czekaj, bo już zmieniam ten.
No pomocy, no przecież mnie typy gonią przez całą mapę.
No sorry, no. Typ!
No właśnie o tym mówię.
Ja mam ziomka, on mi. W sensie widzę kroki, ale ja zmieniałem ustawienia.
No. No co to jest?
W sensie white? Jednego boksa? Albo nie jednak. Dead?
Nice. Brat dostał kraka na biało.
Dobra. Jezus Maria, ja już się przestraszyłem, że to jakiś typ.
O, a, no on nic nie miał.
Ej, dobra! Mam gierkę już na full ekran, już jest G.
Co? No.
Już możemy grać. Że ja mam strasznie mało, jeżeli chodzi o leczenie, nie? Bo ja będę szukał ty.
Ogólnie tu jest lekomat, ale tam jest wszystko i tak zlutowane.
A ja bym wbił w ten lekomat, w razie jakby ktoś z górdy uciekł.